Cześć, witam na kanale KupujemyM. Myślisz, że umowa przedwstępna to tylko taka luźna rezerwacja mieszkania? Błąd. To prawnie wiążąca umowa, która chroni Twoje pieniądze, albo jeśli jest źle napisana, naraża Cię na ogromne koszty. W tym wideo pokażę Ci pięć kluczowych elementów, które muszą się w niej znaleźć, aby była bezpieczna zarówno dla kupującego, jak i dla sprzedającego. Zanim przejdziemy do treści, musisz wiedzieć, że są dwie formy umowy z zupełnie inną mocą prawną. Pierwsza, cywilno-prawna. To zwykła umowa pisemna między tobą a drugą stroną. Jest darmowa, ale daje mniejsze zabezpieczenie. Druga, w formie aktu notarialnego. Jest nieco droższa, bo może kosztować między pięćset a nawet dwa tysiące złotych, w zależności od ceny nieruchomości, ale ma zdecydowanie większą moc. Pozwala zmusić drugą stronę do sfinalizowania transakcji przed sądem, czyli z takiej umowy na dobrą sprawę nie można już zrezygnować. Jeśli zależy Ci na maksymalnej pewności, że dojdzie do tej transakcji, zawsze wybieraj formę notarialną. W przypadku transakcji zawieranych z KupujemyM wszystkie te koszty pokrywane są przez nas, więc sprzedający i tak nic nie płaci. Teraz przechodzimy do tych pięciu kluczowych elementów, które muszą być zawarte w umowie przedwstępnej, niezależnie czy będzie to umowa cywilnoprawna czy notarialna. Punkt pierwszy. Dokładne określenie stron i nieruchomości. Muszą być precyzyjne dane kupujących i sprzedających oraz nieruchomości. Adres, numer księgi wieczystej, metraż. Zero niedomówień, kto komu i co sprzedaje. Druga rzecz to ostateczna cena sprzedaży. W umowie musi być wpisana konkretna, uzgodniona kwota. To ona będzie obowiązywać w akcie końcowym i nie można jej później jednostronnie zmienić. Po trzecie, zadatek, a nie zaliczka. To jest absolutnie kluczowy punkt i jaka jest różnica między zadatkiem a zaliczką? Zaliczka to tylko zwrotna wpłata. Jeśli umowa nie dojdzie do skutku, to ta zaliczka po prostu wraca do kupującego. Zadatek z kolei to prawdziwe zabezpieczenie. Jeśli z transakcji wycofa się kupujący, sprzedający zatrzymuje zadatek. Jeśli wycofa się sprzedający, musi zwrócić kupującemu dwukrotność zadatku. Zawsze nalegaj na zadatek, ponieważ to jedyna forma, która wiąże obie strony przy transakcji sprzedaży nieruchomości. Punkt czwarty to termin zawarcia umowy. Określcie konkretną, ostateczną datę, do kiedy musicie ponownie spotkać się u notariusza, aby podpisać akt końcowy. To dyscyplinuje obie strony i zapobiega przeciąganiu transakcji w nieskończoność. I punkt piąty, ostatni, opis warunków dodatkowych. Co jeśli kupujący nie dostanie kredytu? Umowa musi to precyzować. Często pojawia się zapis, że zadatek jest zwracany, jeśli kupujący w określonym terminie Przedstawi na przykład trzy negatywne decyzje kredytowe z różnych banków. Ale jest to kwestia do uzgodnienia między stronami, bo sprzedający nie musi się na to zgodzić. To wszystko, co chciałem powiedzieć o umowach przedwstępnych. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Ciebie pomocny.